Kostka pięć na pięć LingLong od firmy ShengShou przychodzi do nas w standardowym opakowaniu tej firmy. W środku poza samą kostką znajdziemy również instrukcję, jak taką piątkę ułożyć. Sama kostka, jak nazwa LingLong wskazuje, tak jak było to w przypadku kości trzy na trzy, tak i tutaj kość pięć na pięć została zmniejszona i ma teraz dokładnie sześćdziesiąt milimetrów, więc jest sporo mniejsza od klasycznej piątki. Zacznijmy jednak od naklejek. Jest to jedna z nowszych kości od ShengShou, więc również naklejki zostały zmienione. Są to fluorescencyjne, dość jaskrawe odcienie, czyli takie, które odpowiadają dzisiejszym standardom. Same naklejki są dobrej jakości i raczej nie ma czego się tu doczepić. Co do kostki, no i poruszanie się jest naprawdę, naprawdę bardzo dobre. Wszyscy bali się, że zmniejszenie kostki sprawi, że będzie się też gorzej poruszała. Tutaj tak nie jest. Kostka porusza się naprawdę fenomenalnie. Porusza się dużo lepiej niż poprzednie kości pięć na pięć od firmy ShengShou, mimo tego, że ma zaledwie sześćdziesiąt milimetrów. Jeśli chodzi o płynność, no nic tutaj nie zarzucimy, nie czuć żadnego haczenia w środku, wszystko porusza się niezwykle gładko. Kostki, kostce zdarzają się czasem loki, ale nie jest to zbyt częste, dość łatwo z nich wyjść, no i jeśli nie będziemy zbyt agresywnie i ostro układali, tych loków też nie napotkamy zbyt wiele. Popowanie raczej się tutaj nie zdarza. Szybkość no, na poziomie jak najwyższym, nie możemy tutaj nic zarzucić, kostka porusza się niezwykle szybko. Ścinanie zakrętów również występuje. Nie będziemy wiele z niego korzystali, ale kostka bardzo gładko ścina zakręty. Mniej więcej z tej pierwszej linii, no dalej będzie ciężko. W przeciwną stronę, jak to większe kości, jakieś minimalne kąty, ale kostka jest w stanie ściąć, jak widzicie. Jest to kostka przede wszystkim dla speedcuberów początkujących, ale speedcuberzy zaawansowani będą w stanie dużo z niej wyciągnąć, bo jak już wspominałem, jest to naprawdę bardzo dobrze poruszająca się pięć na pięć. Jedynym problemem może być wielkość, bo pomimo tego, że stała się bardziej kompaktowa, możemy brać ją wszędzie ze sobą, nie zajmuje już tyle miejsca, o tyle dużo ciężej dostać się do tych wewnętrznych warstw i dopóki układamy w sposób taki, że chwytamy na przykład dwie warstwy i cofamy ruchy, nie będzie to problemem, ale jeśli będziemy chcieli już używać pojedynczego palca do przemieszczenia jednej warstwy, tu może pojawić się mały problem, ponieważ są te warstwy tak cienkie, no palec się tutaj ledwo mieści, więc jeśli ktoś będzie chciał robić jakieś finger shortcuty, może mieć problem z tym, żeby po prostu trafić w konkretny element, żeby go przesunąć, no bo palec może zwyczajnie się nie mieścić między inne warstwy. Poza tym kość raczej nie ma żadnych minusów. Jest to naprawdę bardzo dobrze poruszająca się piątka, mniejsza, więc bardziej kompaktowa. Śmiało możecie brać taką kość na zawody. Rozmiar tutaj akurat nic nie zmienia, kość może być mniejsza, większa. Ta jest świetną kością dla początkujących i dla bardziej zaawansowanych speedcuberów.